Oj. Co to za ryba?
Co za ryba?
To na żywca?
Sarw. Wzdęga. Chyba, nie wiem. <laughs> Tak. Czerwone płetki. No, fajne.
Płotka taka duża.
Fajna rybka, nie? Płetwy czerwone tam.
No, płoć taka duża to nie jest płoć.
Ona oddycha jeszcze. I wypuszczamy oczywiście rybkę do wody.
Ona chyba nie przeżyje już tego.
Proszę, tutaj. O, to mi się nie położy na plecach. <laughs>
<laughs> No i tak będzie.
Siara będzie. Oj, coś się stało. Czekaj. Trochę.
Włóż ją do wody, bo zdechnie.
Nie żyjesz. O, i wypuszczamy rybkę.
Weź ją na grilla lepiej.
No coś się otumaniła trochę.
Włóż ją do wody i ona dojdzie do siebie. Albo zrób jej usta usta.
Musi wody się napić.
Na hama.
No, i już. Proszę.
Poszła.
Na wolność. No, ona chyba jest oszołomiona. Ale ona poleci, poleci.
Zdechła.
No. Pięknie, dziękujemy.
No żyje czy nie? Zdechła chyba. Nie, dochodzi do siebie. Zostaw, zostaw. Ona dojdzie sama.
Idzie, nie? No to. No to sztywna jest.
Ale się tak poruszała, dojdzie. A nie ma już szupa na kolacji.
No fajne, nie?
Masz filmu, ja ją tak poruszam. Ona już jak dochodziła do siebie.
My tutaj pomagamy właśnie rybce się dojść do siebie. Szkoda rybki. A idzie rybka? Pójdzie?
No, nie.
Nie pójdzie. Na grilla od razu. Ale powinna pójść.
Poddychać trochę tlenem.
Ale ona się tam rusza, czy jak? Rusza chyba, nie? Coś tam. Pewnie się rusza.
Płyń, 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 płyń.
Idzie. No prawie już płynęła, nie? No, my mówimy hej do rybki. Ona się dojdzie do siebie. No.